Ponad cztery i pół miliona złotych będzie kosztowała przebudowa fontann w centrum Radomia. Przetarg wygrała firma Flisbud z Janowa Lubelskiego, która przejęła już teren budowy.
Według informacji, które uzyskaliśmy już od wykonawcy, po tym weekendzie majowym wykonawca rozpocznie roboty poprzez zabezpieczenie najpierw całego terenu, wygrodzenie tego terenu. No i w miesiącu maju rozpoczną się już konkretne prace, roboty budowlane.
Remont fontann i części Placu Konstytucji trzeciego maja będzie kapitalny.
Jeżeli chodzi o zakres pracy, on będzie dotyczył całej kompleksowej wymiany całej infrastruktury technicznej, a więc tej infrastruktury podziemnej, której nie widać gołym okiem, wybudowanie nowych fontann. Ja przypomnę tylko, że to są fontanny, w których będzie się znajdowało w tej głównej niecce trzydzieści sześć dysz, fontanny, gdzie również będzie skorelowane światło, dźwięk, jak również powstanie nowy obiekt kubaturowy, w którym będą znajdować się pomieszczenia, czyli zaplecze, dla, zaplecze techniczne dla fontann, będą zlokalizowane szalety miejskie, jak również i część gastronomiczna.
Termin zakończenia prac to koniec czerwca przyszłego roku. Po przebudowie to miejsce odzyska charakter. Będzie to plac całoroczny, funkcjonujący latem i zimą.